Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie z ogródka i dzisiaj nie będzie o ogródku, tylko będzie o rowerze. Planuję uruchomić rower w tym sezonie, w zeszłym nie uruchomiłem, z reguły był uruchomiony i korzystać trochę z dobroci jazdy na rowerze, czyli zamiast wsadzać 4 litry w samochód i jechać na zakupy, to pojechać na rowerze. Najpierw ala ciśnieniowe mycie roweru, bo jest strasznie zakurzony i boję się, że się bardzo ubrudzę od mojego rowerka. W ramach kroku drugiego to muszę znaleźć pompkę do roweru. No i to jest zagadka, gdzie ona jest. I będziemy pompować opony, bo są bez powietrza totalnie. Rower umyty i napompowany, co oznacza, że mogę wybrać się do kolegi do serwisu, który pomoże mi z przerzutkami, bo sobie z tym tematem nie radzę. Już parę osób próbowało, parę serwisów próbowało i coś mam nie tak z przerzutkami, które nie działają zbyt dobrze i terkoczą na najwyższych biegach. Ja chcę jechać tak naprawdę dość szybko, czyli nie wiem, 30 na godzinę przynajmniej, to ten rower ledwie zipie. Ten problem miał od samego początku, tylko na początku jakoś przegapiłem temat i na gwarancji tego nie zmieniłem. W związku z tym zobaczymy, co się uda w tym temacie zrobić. Jeszcze będzie trzeba go naoliwić, ładnie gąbeczką umyć i będzie cace, nie będzie wstyd się pokazać z tym rowerem na mieście. Za mojego dzieciństwa obracało się rower do góry nogami i wtedy się robiło całą konserwację. A ja jestem w stanie z konserwacji roweru zrobić półtorej rzeczy dobrze. Pierwsza rzecz to go oczywiście umyć, a skoro mam zrobić to dobrze, to trzeba zrobić dobrze. A drugą rzecz, którą jestem w stanie zrobić tak na pół dobrze, to naoliwić łańcuch. Dzisiaj film z serii Jak przygotować rower do sezonu.
Wiem, że dla wielu osób z Was jazda na rowerze to jest temat sportu, temat wyczynowy i tak dalej. Ja natomiast po prostu podchodzę do tego tematu jako rekreacja, czyli albo wyjazd po zakupy, albo wyjazd na przykład do lasu, gdzieś na jakąś małą wycieczkę z dziećmi, czy coś w tym stylu. A ponieważ dzieci się nauczyły w tym roku jeździć na rowerach, opanowały całkiem nieźle, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że również uskutecznimy nową formę turystyki, czyli turystykę rowerową. Niestety na takim sprzęcie, jakim mam. A na sam koniec, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco, dajcie łapki w górę, to tylko jeden klik. I do zobaczenia w następnych filmach. Na sam koniec polecam Wam dwie playlisty. Jedną playlistę związaną z basenem, czyli rekreacja w ogródku, a drugą z samym ogródkiem, czyli co można sadzić. Tu jest nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia następnym razem.